Hej, hej, witajcie z powrotem w F jeden Manager Podium. Po ostatnim wyścigu pierwsze podium dla mnie, znaczy dla Porsche. Aż ocena skuteczności mu skoczyła. Em, no dobra, mamy kolejne części zbadane i za siedem dni będą kolejne, a kiedy jest? Za cztery dni jest wyścig. Ha? Mm. <laughs> A to będzie po weekendzie, a to nawet dobrze. To nawet dobrze, mamy tylko jednego ziomka i teraz zobaczmy, to mamy trzy, robi się na czwarte, to mamy trzy, to robi się na trzecie, na trzecie, to jest sześć, to jest trzy. Czyli w sumie trzeba zrobić na cztery te i te sekcje. Dam radę jeszcze dwa razy sekcję zbadać, trzydzieści trzy dni jak ma się jednego ziomka. E, chwila, z-, z-, chcę zobaczyć tylko tak, trzydzieści trzy dni jak jednego, czyli dwudziestego dziewiątego listopada. To w sumie da radę się jeszcze dwa razy to zbadać. Tylko musiałbym to zacząć badać teraz. E, a, tylko zobaczę, jak to wygląda, jeżeli to są ostatnie badania, jak to rozłożyć, no bo myślę, że to jest ważne, żeby wiedzieć, jak, jak to porozkładać. E, i do tego musimy wejść tu, zasady i przepisy i zobaczyć, jak to wygląda przyszły sezon, ile tam czego zbadane. Uuu. Wysokiej, widzicie, strasznie dużo badaliśmy. Tak, czy nie? Znaczy, no może nie, mniej zbadaliśmy. Ale o wiele więcej się traci w niskiej. Tu muszę się skupić na niskiej. No i te, pff, tak naprawdę <laughs> za dużo. To nie weszło w tych sekcjach bocznych. trzydzieści trzy procent. No, naprawdę jest tak. Dobra, róbmy te sekcje boczne znowu. Bo widzę, że faktycznie tutaj to jest... A, tylko właśnie. Teraz mamy kolejne godziny. I tutaj sobie zbadamy tak. To to nam da boosta. <laughs> I w wysokiej trochę mniej. Tak. I myślę, że tu po osiem procent i, my... i to powinno być ok. I wydamy te wszystkie godziny. Inżynierowie wszyscy są już rozdysponowani. To będzie za cztery dni. Ale w sumie to trochę nie ma sensu, bo za cztery dni jest wyścig. Czy uda się? Uda się. Bo to będzie w ten sam dzień, dobra. No tak, specjalnie tak ustawiłem, już zapomniałem. E, mamy chyba Brazylię, tak? Dobrze patrzę? Tak, czyli mamy sprint. Okej. Czyli mamy jeden trening.
Mm. No dobra. Bianka przejechała ostatnio za Lawsona i nie rozbiła auta. Trening pierwszy, fajnie. <laughs> Że nie rozbiła. O, znowu trzy. A nie, bo się jeszcze nie wyprodukowały. Okej, pięć. Pff, myślę, że część to już nie będę za bardzo produkował. Mm, R S. U. On zdobył podium na takich słabych częściach. Ciężko już z tą skrzynią. Narażamy się na to, że wycofamy bolid. Ale nie jest, nie jest źle. No dobra. Scouting nie działa, no bo robią ten... Robią zadania dla sponsora tym. Sekcje boczne wytworzone. Ok, mamy cztery. Super. Lecimy dalej. I akurat badania się ukończą. Dobrze zaplanowane i po tym się ukończą kolejne. No i mamy przednie skrzydło, stronki, zawieszenie. To się robi na czwarte, to się robi na trzecie. No nie wiem, czy wszystko na cztery zrobię. Przednie skrzydło trwa najwie-, najdłużej, więc najpierw zrobimy. Ale też zobaczę jeszcze w tej sekcji, w co powinienem tu bić bardziej, chociaż bez godzin to tak naprawdę jest mały zysk. Bardzo. Zasady i przepisy, przednie skrzydło. No i też mamy średnią niską. Widzicie, wysoka tak naprawdę, no dobra, aż tyle się nie traci, ale w tej średniej i niskiej, no to naprawdę jest masakra. No to mamy tylko jedenaście procent, widzę. No dobra, to te, gdzie to jest tu? Tu się musimy skupić na e, niskiej, średniej, a to, to tak gdzieś tam będzie. Okej, tak zróbmy. trzydziestego siódmego grudnia. No to myślę, że powinno iść już do końca. Albo jak zrobimy tak, to będę mógł jeszcze coś zacząć potem. Tak czy inaczej muszę tu ich rozdysponować, to będzie za osiem dni. A jak coś ten wezmę, to zmieni? No dużo to zmienia. Nawet jeden zmienia, więc okej, takich zostawmy na razie.
Tak zostawiamy. No i co? Cele wyścigowe. Ja zawsze chcę być osiemnasty albo wyżej, oczywiście, żeby mieć więcej kasy. No i przechodzimy do sprint shootoutu. Ok, ja już po treningu wszystko tu pozmieniałem. Jeszcze sprawdzam, <laughs> słabe R S jest bardzo u Porsche. Eee, sorry, konfiguracja. Yy, myślę, że będzie stuwa, ale nie jestem pewien. siedem, dwanaście i pół, dwa, osiem, trzy, trzydzieści pięć, zero, pół. I tutaj trochę zmieniłem, bo było siedemdziesiąt cztery dość słabo. Teraz widzimy, że jest prawie że idealnie siedem i pół, dwanaście i pół, jeden, dziewięć, trzy i pół, zero, sześćdziesiąt pięć. No będzie dziewięćdziesiąt parę tu na pewno, ale ile to, to się okaże. Tu też wszystko zmieniłem. Tak. No dobra, to lecimy kwalifikacje do sprintu. A mamy jedne opony. Trzeba uważać. Musimy zobaczyć temperaturę. dziewięćdziesiąt sześć. Więc dość sporo. Pewnie ciężko będzie rozgrzać. Zależy od warunków. Zróbmy tutaj kółko i potem jeszcze spróbuję powtórzyć. No i trzeba się cisnąć od początku tutaj, bo ciężko będzie rozgrzać to opon, dość krótki tor. No, zazwyczaj w sprintach jestem nawet niezły. Dobrze się przygotowuję po prostu, a mamy jedenaste miejsce teraz. Nie tak dobrze. osiemnaste Lawson to słabo. A sorry, muszę ich ściągnąć. Cały czas o tym zapominam. No, Lawson bardzo słabo. Pół sekundy wolniej, ma lepszy silnik. No, widać, że my tak w miarę tam, gdzie powinniśmy być, jesteśmy. Porsche. Lawsona mnie. Wręcz przeciwnie. Dobra, muszę to odznaczyć. No, a to szybciej przejechał teraz pierwszy sektor, widzę na tych. No i zaraz trzeba wyjechać drugi raz. Dobra, teraz myślę, że to okienko.
Energies are good.
O nie. Czemu Lawson wyprzedził? Porsche, u. Dobra, niech jedzie pierwszy. No nie. Porsche powinien odpuścić. No i Lawsonowi się udało, ale zobaczymy, czy wejdzie. Na pewno poprawił czas. No, wystarczy, że jeden przejdzie przed Lawsona. No i Lawson odpada szesnasty, słabiutko. Szkoda. Na siedemnastego się przesunął. Duan go, o, to tego się nie spodziewałem. Dobra, mam dwunaste miejsce. Mm. Lecimy. O, ustawienie teraz poznam. dziewięćdziesiąt siedem, a tam dziewięćdziesiąt osiem. No to blisko. To jest z tym przednim skrzydłem było trochę nie tak, ale już nie poprawiam, bo myślę, że jest dobre. <clears throat> No ten kąt jak zmienię, to tak, to... No dobra, mamy tylko jedną oponę, więc nie ma co się zastanawiać. I teraz niby najlepsze warunki, to wyjadę od razu.
Green light.
Widzicie, dużo ich wyjechało. Ciśniemy. Ups. Ale chyba nas nie przyblokują. Akurat tak wyjechali, że tak, miniemy. No to idealnie. Porsche nic nie odwali, to będzie git. No w sumie w dobrych warunkach miał szybkie kółko i myślę, że czas chyba jest niezły. A muszę ich ściągnąć. Muszę o tym pamiętać. Przed Haasami, za Norrisem. Czy ktoś widzi Duana, że jest na prowizorycznym polu? Czy to jest dru- dopiero druga seria, ale jest sekundę szybszy prawie.
Ja nie wiem, jak to się stało. <laughs>
And more energy available.
No i za Perezem dostaliśmy slipstream i dostajemy się fartem. Mm. Ale zaskakuje mnie Duan. <laughs> No dobra, teraz mamy softy. Idziemy. Teraz im daję dziewięćdziesiąt jeden stopni, z tego co patrzyłem.
So now we have green light.
A widzę, że wszyscy jadą, więc e, git, bo mnie nikt nie przyblokuje w takim razie. Nie wiem, czy nie będą przegrzewać. No, zobaczymy. No tylko jedno mamy... Y, nie, nie wzywamy go. Tylko jedno mamy softy? Chyba tak. Ale jakoś nie pojechał super szybciej, bo widzę, że też siódemkę, czyli nie zszedł poniżej jeden siedem. O, Duan teraz pojechał słabo. Czyli to był przypadek tylko, że tak szybko. Może miał slipstream za jakimś, dlatego był taki szybki. Wtedy, nie wiem. Ja myślę, że zostawię, nie chce mi się drugi raz wyjeżdżać. Szkoda auta. <laughs> Pewnie jakiś ósmy będę. No, siódmy. Ale żaden z naszych rywali nie zdobywa punktów. Niebezpiecznie. No dobra, lecimy sprint, więc dzięki za kwalifikację. No i zapraszam na sprint za chwilkę.